Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy naszego województwa i wszyscy nasi goście, to dla mnie wielki zaszczyt, że w tym dniu szczególnym dla każdego Polaka mogę gościć za pośrednictwem telewizji w Państwa domach. W domach, gdzie świętujemy wyjątkowe święto, święto Bożego Narodzenia, pojednania, święto wybaczenia, święto, kiedy życzymy sobie szczerze przy wigilijnym stole z łamiącym się głosem tylko szczere życzenia zdrowia, pomyślności, no i szczęśliwego nowego roku. Jesteśmy również w domu wyjątkowym, tu gdzie przed laty urodziła się Helena Grossówna. W tym roku, 2024, odtworzonym, odbudowanym. To świadectwo naszej historii, odważnej kobiety, wspaniałej mieszkanki naszego regionu, która nas do dziś rozsławia. Szanowni Państwo, życzę, aby te święta były przepełnione nade wszystko pojednaniem, tak bardzo nam potrzebnym, bo przecież jeśli nie w domu, to gdzie mamy znaleźć tą nadzieję na budowanie tej większej rodziny, jaką jest województwo, jaką jest Polska. Tylko wtedy, kiedy jesteśmy zjednoczeni, jesteśmy silni i tylko wtedy jesteśmy w stanie odstraszyć i dbać o nasze bezpieczeństwo. Przecież za granicami już prawie od 3 lat toczy się regularna wojna. Oby ona do nas nigdy nie zawitała, aby nie zakłóciła naszego życia, naszego pokoju. Ten rok, który za nami, to bardzo obfitujący w wydarzenia. Realizowaliśmy wiele inwestycji, realizowaliśmy wiele innych projektów społecznych, socjalnych. Najbardziej jednak mnie cieszą te, które dotyczyły pomocy zwykłym, potrzebującym ludziom, którzy sami nie mogą sobie poradzić. Więc cieszą inwestycje szpitalne, cieszą powstające jak grzyby po deszczu nowe domy dziennego pobytu dla seniorów, domy dziecka. I to są najpiękniejsze chwile, kiedy podczas właśnie świąt Bożego Narodzenia możemy te dobre rzeczy podsumować. Każdy z Państwa ma w swoim portfelu tych dni mijającego roku na pewno wspaniałe zdarzenia, wspaniałe dzieła, dobro, którym się podzieliliście z innymi. Życzmy więc sobie nawzajem, aby w naszym codziennym życiu nigdy nie zabrakło dni dzielenia się dobrem z drugim, szczególnie potrzebującym człowiekiem. A z tego historycznego domu Niech przeniosą się życzenia do każdego domu dziś, w XXI wieku, domu na Kujawach i Pomorzu. Życzenia radości, szczęścia, zdrowia, pomyślności, no i cóż, obfitego nowego 2025 roku. Wesołych świąt!